Witajcie kochani na kanale Mona-Art. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co pojawiło się w Action. A pojawiły się trzy zestawy do robienia świec. Są to zestawy razem z foremkami. Ja dzisiaj tak przypadkiem sobie wstąpiłam po drodze do Actiona, zupełnie chcąc kupić coś innego, i wpadły właśnie mi w ręce takie zestawy. Jeden zestaw kosztuje około dwudziestu dwóch złotych. Ja je kupiłam z przeznaczeniem na warsztaty z dzieciakami. Są te trzy zestawy, nie widziałam, żeby był jeszcze jakiś inny i mamy takie właśnie foremki. W każdym zestawie jest duża i mała foremka i według tego, co jest napisane, zestaw jeden wystarcza na dwie duże świece bądź na sześć małych. Znaczy wiadomo, możemy zrobić jedną dużą i na przykład dwie małe pewnie, tak? Ale za chwileczkę Wam powiem, jak to wygląda w środku. Pokażę przede wszystkim, ale też Wam powiem, o co chodzi z tymi właśnie, że sześć albo jedna. W każdym razie chodzi przede wszystkim o ilość tego wosku. Tu mamy taki zestaw z taką świecą, takie paseczki, paseczki takie, wiecie, w zawijańce. I mamy tutaj w zestawie woski takie, znaczy taki jakiś proszek bodajże, który jest do barwienia. Mamy patyczki, mamy foremki, mamy knoty i taką igłę. I tutaj w każdym zestawie, nie, w każdym w tych zestawach jest narysowane tak, jakby to wyglądało. No tutaj wyglądają, aha, dobra, wszystko się zgadza. Chciałam coś powiedzieć, ale pomieszało mi się. <coughs> Przepraszam bardzo. Tutaj jest zielony i szary. Tu jest taki... Mm, nie jest to jasny pomarańczowy. No taki, wiecie, jakiś, nie wiem, czy to kawa z mlekiem będzie, czy pomarańczowy. No tu jest różowy i szary. Dobra, i sobie zobaczmy, co jest. Ja już otwierałam, hmm, chyba dwa otworzyłam, żeby zajrzeć. W jednym troszeczkę bardziej y, popatrzyłam, co jest w instrukcji, która tutaj jest. I mamy tak, dwie foremki. E, duża i mała. Ta duża ma jakąś taką, zaraz Wam powiem, ile ma tutaj średnicy. Ona jest sześć, no troszeczkę ponad sześć na sześć i pół, tak jakby, powiedzmy około sześć i pół na sześć i pół, a wysokościowo to jest jakieś sześć i pół centymetra, jakoś tak. <laughs> Musiałabym wziąć do tego miarkę, e, linijkę, bo tak próbowałam zmierzyć na tym. E, tak, sześć i pół centymetra, a tutaj mamy też około sześć i pół. Mała to jest cztery i pół. No, też na cztery i pół powiedzmy.
I teraz tak, mamy paczuszkę z woskiem. To jest takie, taki granulat jakby. W każdym bądź razie zważyłam go i w takim opakowaniu jest trzysta gram. Jest instrukcja. O, to moja się trochę pogniotła. Co jeszcze mamy? Mamy, o, mamy takie patyczki, przez które, tak jak widać na opakowaniu chyba z tej strony, tutaj widzicie, w patyczek jest dziurka, żeby knot włożyć, żeby prosto się ten knot tutaj nam trzymał. I mamy cztery takie patyczki. Wiadomo, że te patyczki to, to nie jest jednorazówka, może tak samo jak foremki. To jest, wiecie, wielorazowe. Zużywa nam się tylko wosk i knoty. Cztery knoty mamy, bo jeżeli byśmy robili małe świeczki, to wtedy te knoty dzielimy chyba na pół, tak mi się wydaje, no bo one, bo są tylko cztery. I taka igła. I do tego mamy dwie takie saszetki. E, tu jest różowy napisany i tu jest grey, czyli szary. Ale zobaczymy sobie, ja to otworzę, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Czy ja to muszę obciąć? Nie chyba. A, dobra. I tu jest taki, co ten barwnik? To są takie, jest tego więcej oczywiście. To są takie granulki, to jest taki wosk po prostu, wiecie. Mm, tylko zabarwiony. I to, ile go damy, to już zależy pewnie od nas. To jest tak, jakby ten woreczek był przezroczysty od środka się wydaje, a z zewnątrz tak nie widać. I tutaj mamy szary. Powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to, to nie jest jakoś tak na większą ilość robienia świec. Oczywiście te foremki, to wszystko nam zostaje. W sensie, jeśli chodzi o opłacalność kupowania tego za te dwadzieścia dwa złote, nie wiem, bo nie mam pojęcia, ile kosztuje wosk, natomiast mi na zajęcia dla trójki dzieciaków na pewno nie opłacałoby się zamawiać, wiecie, wosku w internecie, foremek i, i wyszłoby mi to dużo więcej, bo ja za trzy zestawy zapłaciłam sześćdziesiąt pięć złotych. A y, przeznaczone one są na mm, świece w, z okazji Dnia Mamy. Dzieciaki będą robić. E, I tutaj mamy do tego instrukcję, wiadomo, tu na początku jest tak jakby obrazkowe, a potem jest opisane, wiecie, zasady bezpieczeństwa, bla, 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 jak tam robić. Czyli takie rzeczy, które wszyscy mniej więcej wiemy. No musimy rozpuścić wosk. W każdym razie mamy tutaj instrukcję, pokazane są wszystkie rzeczy, roztapiamy. No tutaj jest, że w, tak jakby w kąpieli wodnej, ja to sobie po prostu w garnuszku roztopię. I to, tak jakby się zastanawiałam, dlaczego jest ta igła. I tu się okazuje, że tą igłą musimy z tej strony po prostu przebić, żeby nam ten knot wyszedł, bo to będzie góra naszej świecy.
Knot nam tutaj wyszedł i dopiero jak go przełożymy, ten knot musimy tutaj zagiąć, jak go przełożymy, tutaj sobie umieścimy w patyczku knot i dopiero zalewamy. I właśnie chodzi o to, żeby ta nasza świeczka była prosta, bo pamiętam, jak czasami robiłam gdzieś też na innych zajęciach, wiecie, takie w jakichś innych foremkach, to jak się zalewa woskiem i on się zaczyna ścinać, to się robi takie wgłębienie. To ma jakąś nazwę, ale ja nie mam pojęcia, <laughs> nie zapamiętam tego nigdy, nie wiecie, takie wgłębienie. I gdyby to była góra naszej świeczki, to by to całkiem mm, tak niefajnie wyglądało. A przez to mamy tutaj górę, więc y, nasza świeczka będzie y, ładnie wyglądała y, z góry, jak będzie, wiecie, już gotowa. Także mamy dwie te foremki. No i oczywiście tam są zasady bezpieczeństwa i tak dalej. Jakieś, wiecie, żeby trzeba uważać, że nie trzymać garnka zbyt blisko. No i takie, wiecie, podstawowe. Tutaj mamy, wiecie, te zestawy są takie same, różnią się tylko kolorami mm, tych proszków. E, dobra, duża foremka. Wiecie, teraz takie właśnie modne są te świeczki w różnych kształtach. Nie takie, wiecie, jak to kiedyś się robiło prościutkie. E, I zaraz chciałam tylko zobaczyć, jak wyglądają te kolory tych wosków. Tutaj w tej paczce. Też przydałby się do robienia taki, wiecie, jakiś olejek zapachowy. No niestety ja takiego czegoś nie posiadam. No ale myślę, że tam tu jest właśnie jakiś taki, on wygląda jak brązowy. A to jest właśnie ten, ten kolor taki. Hmm. Dobra. Może tu będzie napisane, jaki to jest kolor. Coffee. Mhm. Czyli taki, taka kawa z mlekiem mniej więcej. A ten drugi miał być biały. Czyli do tego wosku przezroczystego dodajemy po prostu biały wosk. Też można chyba, bo ja kiedyś z dzieciakami robiłam, rozpuszczaliśmy mm, kredkę świecową, żeby tego koloru trochę dać. Mm. I to też był dobry pomysł. Dla dzieciaki jakaś taka atrakcja, wiecie, że można było u, rozpuścić coś, co znają. I tutaj mamy następny zestaw. O, zobaczcie, jak to fajnie tutaj wygląda. Zupełnie inaczej niż ta świeczka później. Gdzie dopiero w środku. Myślałam, że ona też będzie taki miała kształt na zewnątrz, ta foremka. A jednak nie. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. O, tutaj trzeba będzie tą dziurkę zrobić dokładnie w takim miejscu, wiecie, przebić po prostu. Ale świetnie to wygląda. Tutaj mamy z, tak jakby z czterech, z ośmiu tych kuleczek. Tutaj jest ich trochę więcej. I to mamy tutaj pokazane. I jeszcze chciałabym tylko właśnie tak jak wtedy zobaczyć te kolory. Tutaj mamy mint, mint, czyli taki miętowy, no w zasadzie taka zieleń. I brown black candle. Brown black, brązowo-czarny taki.
Czarny brąz. <laughs> No, wygląda po prostu jak jakiś taki czarny. Szaro-czarny. Wiadomo, to się rozpuści, będzie zupełnie inaczej. A tutaj... O, zielony. No wiecie, tutaj to wygląda taki bardzo, bardzo mm, wręcz żarówiasty. No ale pewnie taki nie będzie. Na pewno taki nie będzie. E, wiecie, też dodajemy go tyle, ile mm, uznamy, że nam potrzeba, tak? Możemy zrobić ciemniejsze, możemy zrobić jaśniejsze. I to byłoby wszystko. Wiecie, to jest jakaś nowość, bo tego nie było w Actionie, yy, a ja bywam często, czasami nawet dwa, trzy razy w tygodniu. Yy, po coś tam mam dosyć blisko, więc po coś tam zawsze wstępuję. Yy, I nie było tych zestawów, więc yy, no jest to nowość, bo nawet jak próbowałam znaleźć jakieś filmiki na YouTubie, to tego też nie było. Więc wiecie co, nawet myślę, że dla samych tych, yy, te same te foremki są w fajnej cenie, bo mm, wiecie, no one są silikonowe, do użytku wielorazowego, więc myślę, że taki zestaw, czy nawet kupienie trzech takich zestawów, plus to, że mamy praktycznie kilogram tego wosku, myślę, że to nie jest zła cena, więc myślę, że to nie jest zła cena, mimo że nie znam tych cen, jakie są tak jakby w takich, wiecie, sklepach, które sprzedają typowo materiały, ale jak wiemy, to w Actionie ceny za większość materiałów są dosyć niskie, więc może być tak, że to się faktycznie opłacało. Więc jeśli Was zachęciłam tymi zestawami i może zapragnęłyście robić, zapragnęliście, bo nie tylko dziewczyny robią świece, zapragnęliście robić własne świeczki, wiecie, na prezenty, dodać jakiś do tego olejek i, i pachnące, oprócz tego, że kolorowe, to pachnące, no to za, Was zachęcam, bo myślę, że fajna zabawa. Nawet jeśli mielibyśmy kupić jeden zestaw i sobie zrobić, nie wiem, chociażby sześć małych świeczek, to jest to całkiem niezła cena i, i zabawa przede wszystkim. Dobra, kochani, widzimy się przy okazji kolejnego filmiku i dzisiaj się z Wami żegnam. Pa, pa, pa!